Szkoda, że politycy nie widzą e, takiego normalnego życia. Masakra. Przyszedłem kibicować Tomkowi i Kasi. I zarówno Tomek, Tomek z, z swoją partnerką, jak i Kasia ze swoją partnerką <laughs> odpadli dzisiaj. Tam nie było jeszcze przez te dwadzieścia lat takiej pary dwóch kobiet i wydaje mi się, że to zmieniło oblicze Polski, że to doprowadziło do tego, że już Polska nie będzie taka sama z Jarosławem Kaczyńskim. Nie wiem, czy Jarosław Kaczyński chciałby ze mną zatańczyć. Ja jestem otwarty na e, różne propozycje. Psychicznie czuję się całkiem nieźle, ale fizycznie niestety bardzo źle, ponieważ on o tym mówi otwarcie, więc mogę to powiedzieć, zanikają mu kości. To nie tak powinno wyglądać. To święto jedenastego listopada powinno nas łączyć. Mogłem być czasami krytyczny wobec Aleksandra Kwaśniewskiego, chociaż do dzisiaj jest uważany za najlepszego prezydenta.
Panie Robercie, bardzo miło mi pana widzieć w Tańcu z Gwiazdami. Niecodzienny, powiem, gość.
Bardzo mi miło. No szkoda, szkoda, że politycy nie widzą e, takiego normalnego życia, bo to jest prawdziwa Polska, taka jest, różnorodna. I tak było dzisiaj, uśmiechnięta, wesoła, kolorowa, tolerancyjna i taki jest Taniec z Gwiazdami, przepiękne.
Czy pan dzisiaj tu przyszedł jako właśnie fan czyjejś z par?
Tak, i to jest straszne, ponieważ pary, którym przyszedłem kibicować, przegrały. Przyniosłem chyba pecha, naprawdę.
Pecha pan przyniósł.
<laughs> Masakra. Przyszedłem kibicować Tomkowi i Kasi. I zarówno Tomek, Tomek ze swoją partnerką, jak i Kasia ze swoją partnerką odpadli dzisiaj. Przepraszam was najmocniej. <laughs> Masakra!
Ale trzeba przyznać, że zarówno Kasia, jak i Tomek zrobili dzisiaj i show, i pięknie zatańczyli.
Dla mnie są zwycięzcami, chociaż wszyscy byli wspaniali. Ta, Taniec z Gwiazdami, ta edycja była, jest nadal na bardzo wysokim poziomie, więc no naprawdę jest konkurencja bardzo ostra i e, jak na nieprofesjonalistów, na osoby, które przecież na co dzień tym się nie zajmują, szapoba Kasiu, szapoba Tomku.
Jeśli chodzi o udział Kasi, czyli ta para damsko-damska, co pan o tym w ogóle myśli?
Jestem dumny. Jestem dumny, ponieważ ja widzę, jaka jest reakcja na Kasię i jak ludzie reagują na tę parę dwóch kobiet, co w polskiej wersji chyba jest ewenementem. Nie było jeszcze przez te dwadzieścia lat takiej pary dwóch kobiet i wydaje mi się, że to zmieniło oblicze Polski, że to doprowadziło do tego, że już Polska nie będzie taka sama, jeśli chodzi o e, przełamywanie pewnych stereotypów. I ja to widziałem, kiedy opublikowałem post na temat Kasi. Dostałem tysiące wiadomości bardzo pozytywnych, przede wszystkim od dziewczyn i kobiet, które mówiły: panie Robercie, my jesteśmy takie jak Kasia. Ja jestem taka jak Kasia, kocham kobietę, y, jestem lesbijką, czy jestem bi, ale boję się o tym powiedzieć. A Kasia ma tę odwagę, tę determinację, żeby z podniesioną głową w tak piękny sposób opowiadać o tym wszystkim, opowiadać o swojej miłości, opowiadać o sobie, dawać dobry przykład. I Kasia zmieniła oblicze Polski. To jest, to jest coś pięknego. Ona nie dostała się do finału, ale, ale jest w finale ludzkich serc i z tego finału jeszcze długo nie, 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 nie wypadnie i nie odejdzie i zostanie na pewno w tych sercach jeszcze bardzo długo. Dziękuję ci, Kasiu, za to.
Czyli możemy też liczyć na to, że ta tolerancja, akceptacja względem właśnie społeczności L G B T wzrośnie?
No ja widziałem, jak ona y, porywała serca ludzi, jak y, kruszyła te najtwardsze serca. No, robiła piękne rzeczy i to, to, to zostanie na pewno w ludziach i, y, i to, to, to jest piękna rzecz. I y, w Polsce, która wydaje nam się, że brunatnieje, że staje się taka szara, taka zła, taka niedobra, taka y, nietolerancyjna, pojawia się Kasia, jak taka, taki anioł skądś i mówi o swojej miłości, mówi to w sposób tak naturalny, tak w sposób odważny i do tego jeszcze tak pięknie tańczy i skrada miliony serc. Czego więcej trzeba, żeby zmieniać Polskę? Dziękuję, Kasiu, jeszcze raz.
No i teraz pojawia się pytanie, czy skruszy serca polityków, czy politycy będą bardziej przychylni, aby wprowadzić związki partnerskie?
Dlatego powinno tu być więcej polityków na widowni. Politycy powinni to oglądać i słuchać tego. I e, ja marzę o tym, żeby na przykład taki Jarosław Kaczyński tutaj przyszedł ze swoim kotem i zobaczył Taniec z Gwiazdami. Zobaczył prawdziwą Polskę, nie tą Polskę, którą on na co dzień ogląda w Sejmie, bo to nie jest prawdziwa Polska. To, to, to jest często jakieś szaleństwo. To, ta polityka to nie jest cały świat. Niech on, niech on wyjdzie na zewnątrz i zobaczy prawdziwy świat. Niech posłucha Kasi, niech posłucha Tomka, niech posłucha tych historii, tych ludzi, którzy w tej swojej różnorodności opowiadali o prawdziwej, a nie wymyślonej Polsce.
Wspomniał pan tutaj o Jarosławie Kaczyńskim, a czy pan by się skusił, żeby zatańczyć na naszym najsłynniejszym parkiecie w, w Tańcu z Gwiazdami?
Z Jarosławem Kaczyńskim?
To już pan powiedział.
No nie, bo pan mówi, że wspomniałem Jarosława Kaczyńskiego. Nie wiem, czy Jarosław Kaczyński chciałby ze mną zatańczyć. Ja jestem otwarty na e, różne propozycje, e, ale już sobie dzisiaj wyobrażam, że na przykład Jarosław Kaczyński e, wychodzi z tego domu w Żoliborzu, widzi inny świat i zaczyna tańczyć i jest uśmiech na jego twarzy i widzimy całkiem innego człowieka, normalnego, e, zdrowego faceta, który potrafi się dobrze zabawić, zatańczyć, uśmiechnąć. Czego więcej trzeba w życiu i tego życzę Jarosławowi Kaczyńskiemu i wszystkim nam.
Jak pan ominął to moje pytanie, a pyta, ja wrócę do tego pytania, czy pan by się widział na parkiecie Tańca z Gwiazdami?
Wolałbym Jarosława Kaczyńskiego zobaczyć, ale czy ja... Mm, ja gorzej tańczę od mojego partnera i powiem panu, że podczas tego programu sobie pomyślałem, mój partner kocha tańczyć. Dzisiaj nie może tańczyć ze względu na chorobę poważną, którą przechodzi, ma problemy z poruszaniem się, I myślę, że jego jednym z największych marzeń jest znów kiedyś zatańczyć. Więc jeżeli marzyłbym o czymkolwiek związanym z tańcem, to zobaczyć znów mojego partnera tańczącego. Dzisiaj to jest tylko marzenie.
Wspomniał pan tutaj, ale też media wcześniej obiegła informacja o, zdrow- o stanie zdrowia pana partnera Krzysztofa. Jak on się teraz czuje właśnie?
Psychicznie czuję się całkiem nieźle, ale fizycznie niestety bardzo źle, ponieważ on o tym mówi otwarcie, więc mogę to powiedzieć, zanikają mu kości. Ma problemy z poruszaniem się i walczymy z tą chorobą, poważną chorobą, bo to jest nawrót choroby i no i w takich momentach, w takich granicznych momentach, jak my jesteśmy teraz, to jak się jest ze sobą ćwierć wieku i państwo nie widzi tego związku, bo my jesteśmy traktowani jak dwóch obcych facetów, nie możemy zalegalizować tego związku w żaden sposób, to jest naprawdę bardzo trudna sytuacja i nie życzę tego nikomu, żeby przechodził taką niepewność, taką niestabilność, takie historie jak ja dzisiaj z Krzysztofem przechodzę i dlatego tak cholernie ważne są te związki partnerskie, tak ważne, żeby państwo w końcu i nareszcie zobaczyły takie pary jak moja, jak Krzysztofa, czy jak Kasi, jej partnerki, czy wielu milionów Polaków, także nie w parach jednopłciowych, także w kobiet i mężczyzn, którzy żyją w takich związkach, ale żyją niestety w sposób niewidoczny dla państwa, nielegalny i trzeba to w końcu raz nareszcie załatwić po prostu. I ten Taniec z Gwiazdami, Kasi opowieść także opowiadała właśnie o tym, o tym, że Polska nadal nie jest Polską równą dla wszystkich, otwartą, sprawiedliwą. Pomimo tego, że tutaj tak pięknie i tak było miło, to nadal nie wszyscy są tak traktowani.
No właśnie, bo tu się pojawia też problem ujawniania na przykład pewnych informacji o stanie zdrowia partnera w szpitalu, tak? Pan ma do nich dostęp jako partner?
Nie, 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 nie mam. To znaczy musi być specjalne oświadczenie oczywiście wydane, ale w momencie, kiedy partner trafia natychmiast do szpitala, no to oczywiście takiego oświadczenia nie jest w stanie wydać i wtedy się pojawiają problemy. Ja dzisiaj staram się unormować te rzeczy, bo Krzysztof do tego szpitala tam jeździ na tą terapię, więc te informacje mogę uzyskać, ale w momencie, gdyby coś się wydarzyło nagłego i Krzysztof trafiłby do innego szpitala, nie byłoby tej zgody, to niestety jestem osobą obcą i nie mogę nic zrobić. A odpukać w momencie, gdyby Krzysztof umarł, albo ja bym umarł, to nie mogę go pochować zgodnie z prawem, bo jestem obcą osobą i oczywiście nie mogę dziedziczyć tak jak najbliższa osoba, jestem kompletnie obcą osobą i żaden testament tego nie gwarantuje, ponieważ nawet jeśli jest testament, to przypomnę, jest prawo zachówku i prawo podważenia testamentu, a poza tym jestem traktowany jak osoba obca, więc wchodzę w kolejny, najgorszy, ostatni próg podatkowy, więc są, jest mnóstwo problemów, które wtedy po, się pojawiają. Więc jak najszybciej uregulujmy te kwestie.
Czyli można powiedzieć, że Jest to absurdalne w dzisiejszym dwudziestym pierwszym wieku.
Panie redaktorze, my jesteśmy skansenem Europy. To jest absurdalne nie tylko pewnie z takiej perspektywy, ale z perspektywy świata. Dzisiaj ludzie przyjeżdżają i dziwią się, że tego w Polsce nie ma. My jesteśmy skansenem Europy, jeśli chodzi o te kwestie. Zróbmy wszystko, żeby tak się nie stało, ponieważ my tu żyjemy. My mamy nasze problemy i te problemy państwo powinno w końcu i nareszcie dostrzec. I cieszę się, że Kasia w tak piękny sposób o tym opowiadała także tutaj w Tańcu z Gwiazdami.
Zbliża się też jedenastego listopada. Czy właśnie, czy pan jest patriotą?
Oczywiście, że jestem. Panie redaktorze, ja jestem patriotą. Poświęciłem całe swoje dorosłe życie życiu publicznemu. Ja służę Polsce. Byłem i prezydentem miasta, i posłem, i przewodniczącym partii jestem, i e, jednym z liderów tworzących tą koalicję, europosłem teraz i poświęciłem całe dorosłe życie, ale także ja mam gęsią skórkę, kiedy śpiewam hymn, kiedy śpiewam rotę. Jestem dumny z polskiego paszportu, polskiego dowodu i jestem dumny z Polski, ale patrząc na to, co się dzieje jedenastego listopada, jak to święto jest zawłaszczane przez Brauna, Bąkiewicza, tych wszystkich ludzi, którzy e, szastają na lewo i prawo tymi hasłami, a całkowicie się do nich nie stosują, mają Bóg, honor, ojczyznę na e, ustach, a e, Boga się nie boją, honoru nie mają, ojczyzny nie szanują. To się za głowę łapie. To nie tak powinno wyglądać. To święto jedenastego listopada powinno nas łączyć, a nie dzielić. Jak patrzę, pod jakimi hasłami pan Braun będzie szedł w tym roku, polexitu, nienawiści do, drugiej, do, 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 do różnych grup etnicznych, narodowych. Jak słyszę pana Bąkiewicza, że on będzie na tym marszu, który kilka dni temu mówił o wyrywaniu chwastów, który straszył, że będzie tutaj robił straszne rzeczy. No to, to nie jest miejsce, gdzie, które jest nie tylko bezpieczne dla wielu ludzi, ale to nie jest miejsce, w którym możemy się spotkać. A ja bym chciał takiego święta, w którym wszyscy się będziemy mogli spotkać i być dumny, bo pan na pewno jest równie dumny z bycia Polakiem, jak ja jestem i wszyscy jesteśmy dumni, ale tam dla nas niestety prawdopodobnie miejsca nie ma obok Bąkiewicza i Brauna.
Czyli rozumiem, że w tym roku w Marszu Niepodległości pan nie weźmie udziału.
Na pewno nie wezmę udziału, bo nie chcę się podpisywać pod nienawiścią, nie chcę się pod nie, podpisywać pod hasłami, które są obrzydliwe po prostu, z którymi większość Polaków na pewno się nie zgadza, bo, bo, bo nie taka jest Polska, bo nie taką, nie taką Polskę się umawialiśmy w Konstytucji. E, ktoś chce nam ukraść jedenastego listopada, a przez to ukraść Polskę. Ja do tego ręki nie przyłożę, nie będę w tym uczestniczył.
A co pan myśli o naszej obecnej parze prezydenckiej, panu Karolu i Marcie Nawrockich?
Nic nie myślę, no jest prezydent i Trzymam kciuki, bo to jest głowa państwa, najważniejszy urząd i mam nadzieję, że prezydent będzie prezydentem wszystkich Polaków i w takich sprawach, o których rozmawialiśmy, wzniesie się ponad podziały partyjnej i politycznej, yy, politycznej, odetnie tą pępowinę od swojego zaplecza partyjnego i stanie się strażnikiem konstytucji. A w konstytucji umówiliśmy się w artykule pierwszym, że Rzeczpospolita Polska jest dobrem wspólnym wszystkich Polaków. Wszystkich. A więc jeżeli wszystkich, to bez wyjątku. I wszyscy będziemy traktowani w sposób równy, w sposób sprawiedliwy i bez wykluczeń. Mam nadzieję, że pan prezydent jak najszybciej to zrozumie. Dzisiaj mm, mam takie wrażenie, że nie zawsze rozumie.
No już zdążył zawetować utworzenie kolejnego parku narodowego.
Gdzie większość Polaków jest za. Gdzie Polki i Polacy znów ćwierć wieku czekają na utworzenie kolejnego parku narodowego. Tak wiele, oni, to, to też jest jakiś kuriozum, bo pan prezydent tak dużo mówi o patriotyzmie, o szacunku do kraju, jest dumny z naszej przyrody i tak dalej. A kiedy przychodzi do konkretów, do tego, żeby udowodnić swój patriotyzm, swoje przywiązanie do wartości, do miłości polskiej przyrody, to robi to, co robi. No cholera jasna, no ręce opadają, no co mam panu powiedzieć?
A czy to dalej jest pana prezydent? Czy się już nie podpisuje pan?
Dopiero zaczyna swoją karierę, może mu się zmieni. No, zawsze trzeba być pełen nadziei. Tak jak jestem pełen nadziei, że Jarosław Kaczyński kiedyś zacznie się uśmiechać życzliwie do drugiego człowieka, tak samo jestem pełen nadziei, że Karol Nawrocki w końcu będzie prezydentem. Takim jak mieliśmy dobre przykłady. Mieliśmy prezydentów, którzy... Ja się mogłem nie zgadzać z Lechem Kaczyńskim. Naprawdę, to nie moja bajka. Ale Lech Kaczyński potrafił odciąć tę pępowinę. Mogłem być czasami krytyczny wobec Aleksandra Kwaśniewskiego, chociaż do dzisiaj jest uważany za najlepszego prezydenta, ale potrafił odciąć tę pępowinę od swojego zaplecza politycznego. To samo powinien zrobić Karol Nawrocki, jeżeli chce być prezydentem pisanym przez duże P i zapamiętanym jako prezydent Rzeczpospolitej Polskiej.
A jakie pan ma oczekiwania względem pierwszej damy, Marty Nawrockiej?
Że będzie empatyczna, że będzie takim uzupełnieniem prezydenta, tak jak miały tę, tę siłę i tę determinację inne pierwsze damy w przeszłości. Nie wszystkie niestety, bo mieliśmy milczącą e, pierwszą damę, która milczała i po niemiecku, i po polsku, bo znała te dwa języki. Nie, ani me, ani b nie powiedziała przez te wszystkie lata. No to To niezrozumiałe. Myślę, że ludzie oczekują, coś chcą usłyszeć, co ta pierwsza dama uważa o y, sytuacji kobiet, o y, polityce społecznej, o polityce zagranicznej. No, taka jest rola pierwszej damy, żeby się angażować także, żeby wspierać tego prezydenta. Były dobre pierwsze damy. No ja mogłem się nie zgadzać znów z Marią Kaczyńską, ale Maria Kaczyńska miała odwagę mówić rzeczy, które szły czasami pod prąd tego wszystkiego, co jej zaplecze polityczne mówiło. Maria Kaczyńska miała empatię.
Czuła pewne rzeczy, wznosiła się ponad podziały. Podobnie Jolanta Kwaśniewska, no, to była klasa, to były pierwsze damy, z których wszyscy byliśmy dumni. Mogliśmy się nie zgadzać z poglądami jej małżonka, mogliśmy nie głosować na jej mał-, ich małżonków, ale wiedzieliśmy, że to jest klasa, że tam jest coś takiego, że to jest prawdziwa pierwsza dama. I tego życzę także pani e, e, prezydentowej Nawrockiej, żebyśmy pod koniec kadencji pana prezydenta Nawrockiego powiedzieli: klasa, klasa pierwsza dama.